Ta robota mi się podoba. Donoszę wiadomości, mam dobrą zapłatę. Teraz trzeba tylko donieść ten list do zwiadu przed nowym obozem. Wyruszę wieczorem. O świcie powinienem być na miejscu. <laughs> Żyjesz? Co się stało?
Strażnicy zaatakowali. Muszę dostarczyć wiadomość.
Spokojnie, napij się. Zaniosę cię do tamtej jaskini. Dobrze, że już wstałeś. Myślałem, że nie przeżyjesz nocy.
Widzę, że jesteś cieniem. Dlaczego mi pomogłeś?
A dlaczego nie?
Może z powodu wojny?
O czym ty mówisz?
Nie słyszałeś? Wczoraj zaatakowano posterunki naszego obozu. Ja przychodzę z małego oddziału zwiadowczego stacjonującego przed starym obozem. Zostaliśmy wczoraj rozbici.
<sighs> No nie. To wiem, po co ten list, który mam dostarczyć.
Pokaż mi to. Przecież to plany ataku. Wezmę je.
Dobrze. Jeszcze coś. Nocą majaczyłeś o jakiejś wiadomości.
Właśnie. Muszę zdać raport generałowi Lee. Ale w tym stanie raczej tego nie zrobię.
Mogę to zrobić za ciebie.
Ha, chyba oszalałeś. Tak naprawdę się nie znamy. Poczekam, aż będzie mi lepiej.
Jak chcesz. Na razie potrzebujesz pomocy. Zjedz to, co ci zostawiłem. Ja idę poszukać jakichś żył leczniczych. Wrócę za jakieś dwie godziny.
Dobrze, dziękuję ci. Jakby co, jestem Len.
A ja... Set.
Szczury zawsze wracają do nory.
Co się stało z tym szkodnikiem?
Pomęczyliśmy go trochę. Wątpię, żeby jeszcze żył.
Zabiję cię.
Chcę to zobaczyć, zdrajco.
No nie, zabrakło mi strzału.
To teraz mamy równe szanse.
Czy to ty jesteś Seth?
Tak. A ty kim jesteś?
Jestem Marin. Lee kazał mi cię znaleźć.
Co z nim?
Nie żyje. Ludzie Gomeza torturowali go z godzinę temu. Kazał mi cię znaleźć i przekazać tę listę chwilę przed śmiercią. Masz je donieść do Lee, ale najpierw chodź do mojej kryjówki.
Czy to on?
Torturowali go. Został bardzo poparzony.
Pochowaj go. Ja idę spełnić jego ostatnią wolę. Stary obóz nie może wygnać.
Święte słowa. Weź ten ekwipunek i ruszaj do Lee. Weź ten list ode mnie, jakbyś chciał do nas dołączyć.
Dobrze. Dzięki.
Zaczęło się.